Pokój dobro. Dzisiaj witam Was z Rzymu tym razem. Nie widać go za bardzo, ale to dlatego, że są upały po trzydzieści pięć stopni i nie ma za bardzo co oglądać. Trzeba raczej siedzieć w jakimś ukryciu, żeby przeżyć w ogóle do wieczora, chociaż i wieczór też niewiele daje. Ciężko znosić takie upały i trochę o tym właściwie dzisiaj jest Ewangelia. Tytuł dzisiejszego rozważania jest właśnie o tym, czego nie znoszę. I chyba upały są tym, czego nie znoszę, ale oczywiście nie o tym mówi liturgia i nie o tym też chcę mówić ja. Natomiast Pan Jezus mówi uczniom, że jest jeszcze trochę rzeczy, których znieść teraz nie mogą. To słowo znieść, czy znosić, ono oczywiście poza dzisiejszą Ewangelią pojawia się też w innych fragmentach Nowego Testamentu i tak jak często robimy, możemy w innym kontekście to słowo zobaczyć, przeczytać, żeby też zobaczyć, co ono szerzej może znaczyć. No i tak na przykład to słowo pojawia się w dwudziestym rozdziale Ewangelii Mateusza w dwunastym wersecie, kiedy mowa jest o znoszeniu ciężaru upału i dnia. No, upał właśnie się tu pojawia. Potem Łukasz, czternasty rozdział, dwudziesty siódmy werset. Mowa jest tutaj o tym, że kto nie nosi swojego krzyża, czyli to noszenie takie fizyczne, ciężaru fizycznego. Zresztą do tego też odnosi się Jan w dziewiętnastym rozdziale swojej Ewangelii, siedemnasty werset, kiedy mówi o Jezusie, który niosąc krzyż dotarł, doszedł na Golgotę. No i potem takie połączenie ciężaru fizycznego i duchowego u świętego Pawła w liście do Rzymian, choćby piętnaście jeden, kiedy mówi, że mamy nosić słabości tych, którzy nie mają siły. Potem w liście do Galatów sześć dwa mówi jeden drugiego brzemiona noście. No, czyli taki ogólny obraz y, mamy już tego, czym to noszenie, znoszenie jest. Czyli w Ewangelii Pan Jezus mówi uczniom, że jest jeszcze wiele rzeczy, których nie znają czy nie rozumieją, ale których nie mogą poznać, bo jest to dla nich zbyt ciężkie. Nie znieśliby ciężaru tego, co Pan Jezus by im powiedział. Więc na dzisiaj nie są gotowi. Ciężar tej prawdy, którą Jezus miałby im powiedzieć, mógłby ich w jakiś sposób zgnieść, przygnieść, zranić.
I dlatego Jezus mówi, że przyjdzie czas, kiedy te rzeczy poznacie, ale na dzisiaj znieść tego jeszcze nie możecie. I to jest fascynujące, ponieważ okazuje się, że to, że ja nie wiem czegoś, czy nie rozumiem, niekoniecznie jest to od razu moja wina. To nie jest koniecznie coś, co ja zrobiłem źle i z tego wynika właśnie to, że nie wiem, nie rozumiem, że jakieś rzeczy są dla mnie jeszcze na dzisiaj odległe. Okazuje się, że Chrystus rozumie to, że uczniowie nie są w stanie znieść jakiejś prawdy i nie wrzuca na nich tego jakoś tak na siłę, tu i teraz, tylko cierpliwie tłumaczy, czeka, mówi, przyjdzie ten moment, kiedy Duch Święty wam wszystko wyjaśni. Oczywiście dla nas Duch Święty już przyszedł i to zupełnie niedawno przecież. Ym, obchodziliśmy uroczystość zesłania Ducha Świętego, a tym samym i przyjęcie Go przez nas. Ale czy faktycznie żyję na co dzień wierząc w to, że otrzymałem Ducha Świętego? Albo mówiąc inaczej, czy na co dzień korzystam rzeczywiście z Jego darów? Czy korzystam z natchnień, które mi daje? Może to brzmi trochę bardziej praktycznie nawet niż korzystanie z darów. To znaczy, czy przyjmuję natchnienia, które Duch Święty mi daje, różne zaproszenia do zrobienia tego, czy nie zrobienia czegoś, do pójścia tu, do powiedzenia tego. Czy jestem na tyle otwarty, żeby takie delikatne nawet podmuchy działania Ducha Świętego przyjmować, a jeszcze wcześniej rozróżniać, czy potrafię to robić, czy chcę to robić, czy jestem gotowy, żeby się temu poddać. No, odpowiedź tutaj raczej brzmi, no nie, a przynajmniej nie zawsze. A więc żyję niekiedy albo wręcz często tak, jakbym Ducha Świętego nie miał, tak jakbym go nie przyjmował, czyli żyję po swojemu, wybierając swoje rozeznania, które najczęściej biorą się z tego, co mi się chce, co mi się podoba, co dla siebie uważam za coś łatwiejszego, bardziej korzystnego, przyjemniejszego. Czyli odsuwając Ducha Świętego od siebie, od siebie, sam się właściwie stawiam w pozycji ucznia, do którego Jezus dzisiaj mówi, że Duch Święty przyjdzie do ciebie, ale na dziś jeszcze nie jesteś w stanie pewnych rzeczy zrozumieć, przyjąć, nie jesteś w stanie znieść, jesteś za słaby, jesteś jeszcze za mało w tobie jest mocy, którą Duch Święty da, bo ta moc to nie jest tylko kwestia zrozumienia, jakichś takich pojęć intelektualnych, to nie jest kwestia wiedzy, przeczytania czterech encyklopedii, ale jest to kwestia też wewnętrznej mocy, która płynie ze spójności, która płynie z ufności, która płynie z poznania tego, kim jest mój Pan, kim jest Chrystus zmartwychwstały. I to wszystko, to doświadczenie pełne życia daje Duch Święty, a więc bez Niego jestem po prostu za słaby, żeby pewne rzeczy widzieć czy wiedzieć.
Przy czym to taka wiedza, że na dzisiaj jeszcze nie jestem w stanie znieść wszystkiego, czyli nie rozumiem, nie znam jeszcze całej prawdy, to może budzić we mnie niepokój. Z jednej strony dlatego, że skoro nie znam całej prawdy, no to mogę łatwiej błądzić, mogę się pomylić, mogę nie zrozumieć, o co Panu Bogu chodziło, mogę nie odkryć Jego woli, a tym samym no, nie podobać Mu się. To jest mocno niepokojące. Skoro nie mam wszystkich elementów układanki, jak mogę zrozumieć całość? Jak mam wiedzieć, gdzie pójść, co zrobić, czy czego nie robić? A po drugie, to wskazywałoby na to, że faktycznie jestem na dzisiaj jeszcze słaby, czy za słaby, żeby prawdę móc dźwignąć, unieść. I to też mi się nie podoba, to też budzi niepokój, bo nie chcę być słaby, czy nie chcę być tym bardziej za słaby, bo to by znaczyło, że się może nie nadaje, że Pan Bóg jednak nie da mi jakichś zadań, czy nie pociągnie mnie do siebie. Mówi, o, ty jesteś taki do niczego słaby, to tam nie będę z tobą współpracował. Ale przecież nasz pokój, czy nasza nadzieja nie bierze się stąd, że wszystko już rozumiemy, że wszystkie elementy dokładnie znamy, rozumiemy, wiemy skąd co się bierze, albo co po czym i kiedy nastąpi. Co stanie się za chwilę. A, no to już wszystko wiem, rozumiem, dlatego jestem spokojny. Albo jestem spokojny, bo jestem bardzo silny i wiem, że sobie na pewno poradzę. Nie ma takiej sytuacji, która by mnie zaskoczyła. Tak jak nieraz w jakichś filmach czy książkach sensacyjnych, kiedy dzieją się jakieś w ogóle szalone rzeczy, eksploduje w ogóle cała ziemia, planeta w proch się rozleciała, ale główny bohater po prostu jest mężny, ma silne mięśnie, w głowie też taki mięsień mózgowy, więc po prostu wszystko jest w stanie jednak tutaj zapanować nad sytuacją. No więc nasz pokój nie bierze się stąd, że jesteśmy silni i wszystko rozumiemy. Mówi drugie czytanie, że miłość Boża rozlana jest w naszych sercach. Kiedy? No teraz. W twoim sercu taki, jakie ono dzisiaj jest. Czyli Duch Święty objawia to, że jesteś kochany. Mówi mi Duch Święty, że jestem kochany. Duch Święty nie przychodzi jak profesor, który przekazuje mi wiedzę, którą potem będę musiał oddać w takiej formie, jaką sobie on zażyczy na egzaminie i ewentualnie dostanę wtedy cztery minus, powiedzmy. Duch Święty daje doświadczenie tego, że jestem kochany w bardzo konkretnych sytuacjach, można powiedzieć, no, w wydarzeniach życiowych. One w mocy Ducha Świętego pokazują mi, że Pan Bóg kocha mnie. I to jest podstawą mojej nadziei, to jest podstawą mojego pokoju, że jestem dzisiaj, tu i teraz kochany. Czyli włączony, mówiąc inaczej, w życie Trójcy Świętej, bo Pan Bóg nie kocha w sposób abstrakcyjny. Pan Bóg nie kocha jakoś na odległość, w tym sensie, że bez konkretnych działań, wydarzeń.
Pan Bóg kocha mnie, ponieważ włącza mnie w życie swoje. Jakby stawia mnie przy sobie i ja odczuwam Jego miłość ze względu na tę bliskość. Jasne, nie fizyczną, bo możemy o tym sobie mówić w sensie bycia w niebie, kiedyś tam, blisko Pana Boga. Dzisiaj jesteśmy w oddaleniu, tutaj my na ziemi. Ale tu nie chodzi przecież o odległości, nie chodzi o geografię, ale chodzi o doświadczenie Jego obecności. I Trójca Święta, która jest połączona relacją, jest w miłości, tę miłość przekazuje dalej. Daje mi odczuć to, że jestem kochany, ponieważ Pan Bóg jest miłością. I to jest dla Niego naturalne, to jest coś oczywistego, że Pan Bóg kocha, no bo jest miłością. I jeśli jestem włączony w Jego życie, a Duch Święty tę łączność daje, no to mogę odczuwać, że jestem głęboko kochany. I też niesamowite jest to, że relacja Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego jest relacją niezmienną, relacją, która jest na zawsze, chociaż to jest określenie no, z naszego punktu widzenia. Ale musimy takich określeń używać, żeby chociaż trochę się orientować w, w sytuacji Trójcy Świętej. Jasne, nie jesteśmy w stanie rozumem nawet tknąć istoty. Kiedyś będziemy to kontemplowali, będziemy głębiej włączeni czy zanurzeni. Dzisiaj jest to na zasadzie wiary, na zasadzie uczestniczenia w życiu sakramentalnym Kościoła, no i też na sposób łaski, którą otrzymujemy. To jest nasze doświadczenie. Ale takie określenie, że na zawsze, że nic nie jest w Trójcy Świętej czasowe, że powiedzmy przyszły wtorek wiadomo, że się skończy tego, to daje też wielką nadzieję, bo jeśli Pan Bóg włącza mnie w swoje życie, to znaczy, że to też jest na zawsze, że On przyjmuje mnie poprzez swoją miłość na zawsze, że Jego miłość do mnie się nie skończy, ponieważ miłość Trójcy Świętej jest wieczna, jest na zawsze. I to jest znowu wielka radość, kiedy to odkrywamy, kiedy jakby przyglądamy się temu w takim znaczeniu na, na, na sposób duchowy. I jest niesłychanie ważne, jak sądzę, żeby odkrywać swoje miejsce w Trójcy Świętej. No, nie swoje miejsce, że nagle Trójca Święta staje się Czwórcą Świętą, ponieważ ja się włączam tam, ale swoje miejsce w znaczeniu ym, tego, że Pan Bóg wybiera mnie poprzez swoją miłość, że y, mogę odnajdywać swoje miejsce, znaczy jakby swoją pozycję, swój stan w odniesieniu do Trójcy Świętej, bo to ona jest punktem odniesienia do zrozumienia siebie. Tu możemy też mówić o tożsamości, żeby odkryć swoją tożsamość, żeby zrozumieć, kim się jest, musimy odkryć swoje miejsce wobec Pana Boga, czyli to, że jesteśmy kochani.
swoje miejsce jakby no przy, jeśli już ktoś tak chciałby to określić, przy Trójcy Świętej, czy w pobliżu Trójcy Świętej. I kiedy ona jest odniesieniem, ona jest centrum, jest pępkiem wszechświata, to jest strasznie słabe określenie teologiczne, ale no żeby tak jakoś to umiejscowić siebie w tym, to teraz ja zrozumiem, kim jestem w odniesieniu zawsze do Trójcy Świętej, do Pana Boga. A kiedy mówimy o Trójcy Świętej, no to wiadomo, mówimy o relacji, mówimy o miłości. I teraz mogę odkrywać swoje, swoją tożsamość, to kim jestem, w relacji do Pana Boga, że istnieję w relacji, w miłości, w byciu kochanym przez Niego. To jest podstawą tego, kim jestem. I odkrywanie siebie jest tak głęboką radością, siebie w obecności Trójcy Świętej, że daje to naprawdę siłę do tego, żeby iść dalej, żeby walczyć, żeby też widząc swoje słabości, te ograniczenia, żeby się nie poddawać. Natomiast jeśli moją tożsamość, to kim myślę, że jestem, opieram, czy rozumienie samego siebie opieram na tym, co jest dostępne dla mnie tylko na zasadzie zmysłów, czy tego, co pojmuje moja głowa sama z siebie, czyli opieram na własnej sile, na własnym poznaniu, na własnym rozeznaniu, odczytanie samego siebie, no tu zawsze pojawią się duże problemy. Możemy powiedzieć tak ogólnie kryzysy, jakieś załamania, rozczarowania, ponieważ nasze siły są skończone, są niewielkie, są słabe. I stąd no, te różne problemy, które się pojawiają, te, te wycofywania się, rezygnowania. To, to jest, już nieraz o tym przy okazji też innych rekolekcji mówiliśmy, że podstawą naszych wielu, wielu problemów, takich rozczarowań jest właśnie to, że opieramy się na sobie. Że jasne, mówimy tak, Pan Bóg tego kocham, wierzę, ale w gruncie rzeczy praktyka codzienna wskazuje, że opieram się na sobie, że chciałbym czuć się dobrze, to co mówiliśmy wcześniej, bo rozumiem wszystko, bo już wszystko wiem, bo wiem, że za chwilę będzie to i to i to i jestem spokojny, bo mam kieszenie pełne pieniędzy, mam znajomych, którzy mają jakieś wpływy, władzę, bo mam to i tamto, zdrówko tego, no więc jestem spokojny. Ale gdyby się okazało, że te wszystkie rzeczy nagle znikają, ja zostaję sam, jakby pusty, no to wpadam w panikę. Ale Pan Bóg nie zniknął. Pan Bóg jest cały czas. Trójca Święta pozostaje niezmienna. To znaczy, jeśli przeraża cię to, że coś znika, coś ci zostaje odjęte, no to znaczy, że opierasz się wciąż na sobie, czy na jakichś tam rzeczach, które uznajesz za być może fundament swojego życia. I to jest podstawa naszych kryzysów, naszych rozczarowań, naszych bied różnorakich. Sądzę więc, że potrzeba byłoby nam większego zastanawiania się, rozważania, kontemplowania, jeśli ktoś by tak chciał już mówić górnolotniej, Trójcy Świętej i swojej obecności, swojej pozycji wobec niej. Może to brzmi troszeczkę zbyt właśnie górnolotnie, może zbyt nawet mistycznie, ale nie chodzi tutaj o jakieś wizje. Chodzi raczej o takie zastanawianie się, o proszenie oczywiście też Ducha Świętego o pomoc, żeby dawał nam swoją moc do takiego rozmyślania, ale do zatrzymania się i rozważania tego też choćby, co jest w Piśmie, choćby dzisiejszej liturgii Słowa, o miłości, o Duchu Świętym, który jest rozlany w naszych sercach. Zastanawianie się nad tym. To jest troszeczkę jakby z zapachem. Przecież nie muszę rozumieć, na jakiej zasadzie emanują zapachy z kwiatów, powiedzmy, co tam wydziela zapachy, czy jakieś tam pręciki, czy jakiś pyłek, czy liście, czy tam jakaś pszczoła może coś udzieliła jakiegoś zapachu przelatując. W każdym razie pięknie pachnie i ja w tym zapachu czuję się cudownie. To jest miejsce, w którym chcę być. I rozważam piękno tego, co ze mną się dzieje. Oczywiście nie rozważam siebie, tylko myślę o, o Panu Bogu. Ale no, przykład jest słaby dosyć z tym zapachem, ale rzecz w tym, żeby niekoniecznie skupiać się na tych wszystkich mechanizmach, bo no i tak na dziś ich nie pojmiemy, ale raczej rozważać na zasadzie uwielbienia, na zasadzie dziękczynienia, na zasadzie odkrywania piękna, które Pan Bóg nam daje.